No pewnie, że nie.
Czaisz. My, I my też, wiesz co chodzi?
A to czemu? To, to w ogóle nie pasuje do tego roweru.
Wiem, ale kurwa dupa, jak spadnie deszcz, to masz suchą dupę, nie?
No niby tak, bo to była dupa sucha, nie?
No.
Cześć, witam wszystkich w kolejnym vlogu rowerowym. Dzisiaj będę robił szybki rozjazd po wczorajszej setce. Nie chodzi tutaj oczywiście o alkohol. Yy, przy okazji spotkam się z kolegą Kamilem i będę miał okazję nagrać kolejny materiał z serii Rowery szosowe. Kamil jeździ naprawdę na rowerze dla, dla osób, które zajmują się profesjonalnie kolarstwem. Yy, jak chcecie, możecie go śledzić na Stravie, link podaję poniżej. A więc ja nie będę dalej gadał, tylko wsiadam na rower i lecę do, do Kamila. Więc sami zobaczycie, czym on jeździ. Ja byłem w konkretnym szoku. Mam nadzieję, że da mi się przejechać. A więc ja nie przedłużam, tylko wsiadam na rower i lecę w trasę. A więc do usłyszenia, hej! Cześć, witam wszystkich na kanale Rowerem po Londynie. Ze mną jest kolega Kamil. A to jest jego druga miłość czy pierwsza?
Yy, druga.
Okej, a to jest weź...
Po córce. <laughs>
Okej, a to jest jego druga miłość. A dokładnie to jest rower WILIER Triestina Pro, model Cento ten Air Pro. Waga roweru to jest dokładnie osiem i pół kilograma. Update w tym rowerze, jaki poszedł, to są koła Campagnolo oraz cały group set SRAM Force. E, W rowerze, co mnie zaciekawiło najbardziej, to jest to... Jak to się nazywa dokładnie? To jest regulacja do przerzutki przedniej.
Tak, regulacja do przerzutki przedniej.
Wcześniej Kamil miał e, groupset Ultegra R osiem tysięcy, ale zmienił go na groupset elektroniczny. A tutaj jest takie małe urządzenie do regulacji przerzutki przedniej. Jak możecie zauważyć, kierownica jest także zintegrowana. Nie ma tutaj oddzielnego mostka. Rower jest w pełni karbonowy. Koła naprawdę robią robotę, bo wyglądają naprawdę przepięknie. E, Nie wiem, czemu Kamil ma siodełko z rowerów triatlonowych, tak? Często używają ludzie.
Często używałem w triatlonach. Jest bardzo wygodne.
Bardzo wygodne, okej. Hamulce szczękowe, pozostałości po Ultegrze. Jaka jest waga kół?
Waga kół jest y, tysiąc czterysta sześćdziesiąt gram.
Okej.
Piasty karbonowe, y, łożyska ceramiczne.
Okej, świetnie to wygląda. Piasty są karbonowe, łożyska ceramiczne. I teraz najważniejsze pytanie, jakie może być. Cena roweru, łącznie z upgrade'ami, ile ciebie wyniósł?
Około dziewięć tysięcy funtów.
Około dziewięć tysięcy funtów, czyli, czyli jakieś czterdzieści pięć tysięcy polskich złotych. Nie za dużo?
Hmm? To zależy.
Kto co lubi, tak?
<laughs> To tak.
Nie, naprawdę jest kurczę mega ten rower.
Nie, nie zostało wszystko kupione oczywiście naraz, powolutku.
Aha.
Komponenty jeden po drugim.
Powoli sobie dokładałeś i stworzyłeś taką maszynę.
Tak. Ostatnim nabytkiem były koszyczki Elite, karbonowe, do koloru.
Także karbonowe, także karbonowe, żeby ładnie wszystko się zgadzało z kolorem. A wspominałeś mi wcześniej, że stało się coś z ramą? Tutaj wcześniej ona pękła, czy coś takiego? I to po prostu dostałeś ją nową?
Tak. Tak, po, po, poprzedni model y, nie był Pro, był tylko Cento ten Air i pękła przy sztycy rama.
Aha.
Został wysłany do, do Włoch. Y, Wilier postanowił w, w, zrobić replacement, czyli wymienił ramę na nową i oddał model Pro.
Okej. Czyli dobra wymiana.
Dzięki. Dobra wymiana.
Czyli jak najbardziej polecamy to firmę Wilier.
Ta reklamację składać najlepiej.
Okej, reklamację najlepiej składać. Okej, więc kolega oddał go na reklamację, a teraz dostał wersję Pro. Więc naprawdę się opłacało, nie? Okej, to chyba byłoby na tyle. My jesteśmy z Kamilem po szybkim rozjeździe, zrobiliśmy jakieś pięć dyszek, a więc żegnamy się do następnego.